Ach, piękny, miły dzień. Jak to dobrze i fajny, piękny spokój. Zobaczmy, co jest w telewizorze. Nic ciekawego. Kurwa, moje drzwi.
No ten! No i ślusarz przyjdzie! No ten. Ja być lekarz? Do stomatologa ząbki wyrywamy i będzie zajebioza!
Jaki co? Kurwa, kto mi zapłaci za drzwi?
No i ten! Ślusarz! No ja pierdzielę!
Kurwa, mój stół. Co kurwa?
Kurwa, nie te drzwi. I z tymi gównem! Nie kameruj mnie, idziemy umyć ząbki. Do stomatologa. Chodź za mną, do mojego gabinetu. Krokiem marsz!
Ale ja mam zdrowe zęby przecież. O co pan chodzi?
Śmierdzi na kilometr, ja czuję stąd. Do stomatologa!
O kurwa, dobra, idę.
No, bo jak nie, to rewolwer załatwi sprawę.
Przepraszam, już idę.
Kurwa, pardon. Idziemy.
Czemu pana nie ma?
No co mi moje drzwi rozwalasz? Czy ja ci kiedyś drzwi rozwaliłem?
No, jakoś tak 10 minut temu.
Masz za to wnuczkę.
Ała, kurwa, ała.
Kurde, mysklik. Idź mi stąd. Tak się nie będziemy bawić. No. No moje krzesło!
Co tu robi kosz? Skąd pan ma
To moje łóżko. Ja tu śpię.
Ale to jest kosz z parku.
Ja tu śpię. Jakiś kurwa problem?
W żadnym wypadku.
Siadaj tutaj.
Już.
Leż.
Nie. No dobra.
Tak, bo muszę moją stomatologiczną. Otwórz buzię.
O.
Suka leży na plaży, kurwa, co leżysz? Co leżysz, dziwko? Co, chyba nie żyjesz? No to kurwa jeb ostateczne uderzenie kolanami na ryj, nie? Kurwy tak wjebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze, no i chyba tyle z tej historii.
O kurwa, pardon.
A gdzie pana biurko i krzesło?
Wybuchło. A nie, jest tu, dobra.
A biurko?
Ała! Moje własne krzesło mnie do chuja jasnego bije.
Ała.
No.
Ała.
Co się strzela, suko? Ma do mnie problem.
Ej, no.
O kurwa. Freddy, jebany. Jebaniutki.
Po co panu maska Freddy'ego?
Dobra. Nie wiem, zdycham, jakbym dochodził.
Rozumiem. Ma pan może kibel?
Dobrze. Teraz to jest pałka teleskopowa. Wybijamy ząbki.
Ała, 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 kurwa, pojebany jakiś, ja spierdalam.
No wybijamy ząbki! Let's fucking go! Ząbki muszą być czyściutkie!
Jakiś kurwa pojebany tylko.
Ząbki muszą być czyściutkie! Ząbki! Ząbki muszą być czyściutkie!
Spierdalaj.
Ząbki! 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 Ej, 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 bo ci pociąg ząbki wybije.
Spierdalaj pan. Ała.
Bo ja jestem po studiach i mam magistra poziomu zjeba. Zapraszam do mojego konfesjonału.
Znalazłem coś takiego. Proszę pana.
A ja znalazłem coś takiego. Moje serce! Nie mogę oddychać! Boli! Boli!
Reanimować pana?
Boli! Odpierdalasz!
Ała.
Boli jeszcze bardziej! Nie, ponieważ...
A few moments later.
Są, patrz jak iskry są. Idź mi z tą pałką, najlepiej sobie wsadź dupę, wracając. Kurwa, kłaczek.
Kurwa. To jakiś pojebany ten lekarz. Ej, co tu jeszcze dla samoobrony? Kurwa, czekaj. Drzwi od lodówki. Kurwa, lodówka. Bez drzwi. O kurwa, on lata.
Say what?
Niemożliwe. Kurwa, czym on tu strzela?
On jest pierdolnięty.
A więc wracając do rzeczy, gdzieś pan uciekł. O, dzień dobry, proszę panu. Dobrze.
Dzień dobry. To
Dzień dobry, dobry dzień. Dzień dobry, good morning.
pan stanie na tego cukierka tutaj.
No. A. Co to? Palę się! Dzwoń po straż pożarną!
Dobra, to póki go nie ma, ja się szybko stąd wyprowadzę. Ała, kurwa.
Dobry? Dobry? Gdzie pan?
Nie znajdziesz mnie. O kurwa, jednak może znajdę. Ała!
Zabił się. Ja myślałem, że ja jestem popierdolony, ale kurwa, to jest level master. Zapraszam do mojego gabinetu pana magistra Przyjeba, zapraszam.
Ja, proszę pana, jestem w całkiem innym mieście. Ja się od pana chcę uwolnić.
Ale proszę pana, musimy omówić kwestię zapłaty.
Ja za nic nie będę płacił. Ja, proszę pana.
Kurwa jebaną, miałem się sobie się wpłacić! Zapłacić za to krwią!
Ja jestem, proszę pana.
Znajdę cię, kurwa, i ci chuja z jajami wyrwę.
O kurwa!
Kurwa, popierdolony jakiś.
Lecę po ciebie, szmato pierdolona.
Ja jestem w swoim bunkrze aktualnie. Proszę mnie nie wkurwiać. Dobra. Kurwa, przygotujmy coś na niego, na tego zjeba. O! To powinno być odpowiednie. Nie będzie wiedział o tym.
A gdzie ma pan ten bunkier? Bo ja cię muszę zabić, ty kurwa jebana.
Nie dowie się pan.
Dał mi podpowiedź i tak pewnie chuja nie znajdę. Chuj jest za dobry w takie rzeczy. Ja jedyne co znalazłem to swojego starego, co z mlekiem przyszedł.
O kurwa, jest.
Chodź tu, zadźgam twoją rodzinę. O jebany czołga wyciągnął. O kurwa. Zjebany. Dobry jest. Chciałem dogadać się w kwestii zapłaty! Chciałem się dogadać w kwestii zapłaty!
Chuj nie wyjdzie.
Nie można robić I believe I can fly, to jest nielogiczne. Proszę pana, proszę wyjść przez drzwi. Bo miałeś wyjść przez drzwi.
Nie takie ze mną numery, skurwysyn. Nie, mój kręgosłup zgięło mi jak sam skurwysyn.
Dobra, to pójdę pograć w kręgle. Tam, mam nadzieję, mnie nie znajdzie. Kurwa. Strajk!
Oh yes, jestem lekarz pojebany, jestem lekarz pojebany. Tańczę breakdance. Tańczę breakdance. Miau, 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 miau. O! A więc tak, dogadajmy się w sprawie zapłaty. Czekam przy kręglach. Zagrajmy sobie w kręgle. Dobrze. Więc pogadajmy w sprawie zapłaty. Ja jestem już normalnym lekarzem, ja nie chcę panu krzywdy zrobić. A więc, dogadamy się? Rozmowa się nie kleiła. No i wy... Co to kurwa było? Dobrze, a więc zapłaci mi pan?
Mogę panu tylko tyle powiedzieć. Ała. Ała. A proszę pana.
Tak.
A słyszał pan kiedyś o czymś takim jak Five Nights at Freddy's?
Nie.
A chce pan może poznać Freddy'ego Fazbeara? Pani, spierdalaj! To coś zabije nas obydwu.
Dobrze, widzowie, a więc ten odcinek jest, raczej ta krótka wstawka jest nagrywana po odcinku. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole, taki czerwony przycisk subskrybuj, zamieć na szari, jeśli tego jeszcze nie robicie. Jeśli chcecie i więcej takich odcinków z Garry's Moda, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście subika, po więcej takiego śmiesznego kontentu. A ja już się będę żegnał. Nara!